So then, Barkha, the one thing that stood out for me was the fact that you are a blogger, you work in the fashion space.
Najważniejszą kwestią było dla mnie to, by zaproponować ci coś, co się wyróżni. Zależy nam na tym, by podkreślić, że to ty jesteś panną młodą i wszyscy muszą patrzeć tylko na ciebie.
So we need to give you something that will make you stand out, that says, I am the bride and all eyes need to be on me, you know?
Totally, yeah.
So nothing says drama like an all-gold ensemble.
Nie ma to jak złota suknia.
It's also got the mirror work.
Wspaniale wykończona.
There's a beautiful gota patti chunni.
Dołączono do niej szal.
It's definitely hard to miss.
Gdy to założę, trudno będzie mnie przeoczyć.
I'm not going to go unnoticed in this for sure.
Muszę sprawdzić, czy nie będzie za ciężka.
I have to see how heavy it is because I need to be comfortable too.
Wygląda naprawdę obłędnie.
But it looks stunning. There are no two thoughts about that.
Do you want to try it on and see how it feels?
Chcesz ją przymierzyć?
Can't wait to do that.
Oczywiście.
Okay, fab.
Wspaniale.
This is styled so nicely. Twirl, twirl.
Obracaj się.
Yeah. Yeah? What are your thoughts on all gold and mirror work and all that?
Jak to wygląda z waszej perspektywy?
I love the way it looks on you, but I think we would need a little bit of color.
Pięknie leży, ale chciałabym zobaczyć cię w czymś kolorowym.
Didi, aap bataiye,
Co powiedzą siostry?
I love the work. And it looks so good on you.
Doskonale leży, naprawdę.
I mean, yeah.
It does, no?
Only thing is, this is one color, so <laughs> looks like a disco ball little bit.
Problem polega na tym, że przypomina kulę dyskotekową.
<laughs> So I want to see.
Oh!
Wybaczcie, ale chciałabym zobaczyć cię w kolorach.
I'm sorry, but I want to see more colors.
I'm not liking the tassel.
Mnie się nie podoba. Potrafisz powiedzieć dlaczego?
what's your reservation with it?
It's already so heavy with all the mirror.
Wygląda na strasznie ciężką, poza tym nazbyt się mieni.
I think the tassels is a bit too much.
Didi, aap bataiye, what is your reservation about this dupatta?
A co z szalem?
No, I like the dupatta actually.
Jest fajny.
मैं थोड़ी शौक थी कि मेघा दी कैसे agree कर रही है और मैं disagree कर रही हूँ।
Zaszokowało mnie, że jej się to spodobało, a mnie nie.
मैं उसके point of view से बोलती कि बरखा को ये अच्छा लग रहा है, इसीलिए I like this.
Mnie interesuje, co sądzi Barkha.
और मुझे नेट दुपट्टा वैसे ही नहीं पसंद, ऊपर से उसमें tassel भी है, mirror work भी है।
Nie jestem fanką szali, ani połyskujących i mieniących się elementów.
I thought it was a bit too much. Are you able to walk? Is it too heavy?
Nie jest za ciężka?
I've realized all the outfits are going to be a bit heavy, but I have one function and I should look stunning.
Wszystkie te suknie będą odrobinę ciężkie, ale najważniejsze jest to, bym się wyróżniała spośród
That's the main goal.
When a girl walks out in custom couture, the first reaction of the family is always wonderment, and then the little nitpicking comes out.
wszystkich. Gdy panna młoda wychodzi do rodziny i przyjaciół, najpierw wszyscy się zachwycają, później wchodzi krytyka.
I'm not opposed to it, but I do feel like this is the statement-making look.
Nie czepiam się. Według mnie to kreacja, która wyróżnia na tle innych.
But no problem, you want color, we'll
Nie ma problemu.